Witam niezmiennie serdecznie. Kiedyś, lata temu, ksiądz Tischner opowiadał o takiej dziennikarce, która przyjechała do Polski, żeby robić film o papieżu, o Janie Pawle II. No jak to Tischner mówił, przyjechała jas do Doliny Kościeliskiej, u wylotu fiakrzy siedzą, no i czekają na panów z miasta, co mają chęć turystycznie się w tę dolinę wybrać. No i ona się jej pyta, czy znają Ojca Świętego i czy go tą doliną wozili, kie na turystykę jeszcze chodzował, kie kardynałem w Krakowie jeszcze był. No to oni jeden bez drugiego, że hej, że po prawdzie to oni nic innego nie robili, no tego Ojca Świętego tą doliną wozili, kie kardynałem w Krakowie jeszcze był. No i tu ona się ich zapytała, czy taki pobożny góral zdradza żonę? I tu dało się słyszeć chóralne, nie, przenigdy, co to, to nie. No chyba, że już musi. I to mi się przypomniało, bo w Starym Testamencie słyszeliśmy, że życie jest wyborem, życie jest sztuką wyboru, jak to ktoś powiedział, że to my decydujemy, co wybierzemy, dobro czy zło, życie czy śmierć, czy będziemy zachowywać przykazania, czy nie. Rzeczywiście, kiedy myślimy o przykazaniach, to tak jest, że no to są drogowskazy od Pana Boga i żeby do Pana Boga wrócić, no to trzeba je przestrzegać. I w tym kierunku poszli pobożni Żydzi, faryzeusze, uczeni w piśmie, to byli pobożni Żydzi. Oni wydedukowali, że można, zawsze można wybierać, można te przykazania przestrzegać i trzeba. Takie prawa trzeba przestrzegać. No tylko jest problem. No. <clears throat> Problemem są ci górale. No co jak człowiek musi? I mówiąc już bardzo poważnie teraz, co jak jest wojna? No i żeby wygrać, żeby się obronić, to trzeba zabić, trzeba pozabijać tych, którzy napadli. No co wtedy, jak jest choroba? No przecież wtedy nie idę do kościoła, żeby nie pozarażać innych ludzi, żeby samemu bardziej się nie pochorować. A są choroby, które odcinają ludzi od świata, od rzeczywistości. <clears throat> Co wtedy, kiedy rany są zbyt głębokie? Dzieci na przykład z domów dziecka, którym trudno jest wybaczyć rodzicom, pokochać rodziców, kiedy gdzieś tam w sercach, w przeżyciach swoich mają lęk, strach, wstyd, jakieś poniżenie. A co z alkoholikami, którzy próbują odbudować swoje życie, ale nie mogą wrócić do tamtej rzeczywistości, bo rany, które zadali, nie wiem, żonie, no, mężowi, różnie bywa, dzieciom, te rany są zbyt głębokie, żeby można było odbudować tamten świat. Próbują zadośćuczynić za to, co zrobili, ale tamtego świata już nie da się wrócić, nie da się po prostu.
Co wtedy, kiedy pojawia się miłość taka wielka, że zostawiamy Pana Boga, no i potem życie pobiegnie swoimi torami, jest już jakiś kawałek świata, który trzeba jakoś zagospodarować, zaopiekować się, zatroszczyć się o niego. Myślę, że chodzi tutaj o takie dwa bieguny i pomiędzy tymi biegunami trzeba by było się jakoś odnaleźć. <clears throat> Jeden biegun to jest taka pułapka prawa, czystości wobec prawa, takiej czystości legalnej. I tu po tej stronie byli ci pobożni Żydzi. Uważali, że można prawem, można opisać całą rzeczywistość. Każdy przypadek można opisać i można powiedzieć, co w tym przypadku trzeba zrobić. Ale tu jest pułapka, bo znając prawo, zabraniali Panu Jezusowi uzdrawiać. Zabraniali Mu pomagać ludziom. Można było nie pomagać rodzicom, kiedy się przeznaczyło tę pomoc dla nich na potrzeby świątyni. A wreszcie w majestacie prawa zabili Pana Jezusa. Czy pomoc na przykład Ukraińcom, przecież pomoc polega na tym, żeby zabić tylu tych agresorów, żeby ta reszta po prostu uciekła. Ta pomoc jest dobra? Pewnie tak, a przynajmniej usprawiedliwiona. Ale czy pomoc tym zza białoruskiej granicy, zza tego muru, czy ta pomoc naprawdę była złem? I czy ta pomoc naprawdę jest złem? Czy prawo czyni ze mnie dobrego człowieka? Przecież mogę uchwalić takie prawo, które będzie chronić przestępców. No tu wciąż są takie bolesne rany, także w historii Kościoła, naszej historii obecnej, że mogę uchwalić takie prawo, żeby pomagać niesprawiedliwie tylko swoim, tylko części ludzi, którzy mieszkają w jakimś kraju. No ale jest też drugi biegun, to jest taka pułapka takiego relatywizmu. Wszystko zależy. I faktycznie, no wszystko zależy od sytuacji. Tylko problem polega na tym, czy wszystko zależy ode mnie. Czy to ja jestem sędzią, czy to ja stoję ponad prawem. I tu znowu trzeba by było wrócić do tych górali i zapytać siebie uczciwie, czy ja mogę zdradzić moje kapłaństwo? Bo powiem sobie, muszę, nie dam rady. Czy ja mogę, w którym momencie mogę zdradzić? Czy mogę w ogóle zdradzić, czy możecie zdradzić, nie wiem, rodzinę, męża, żonę, dzieci, domy, rodziny, które macie? W którym momencie człowiek decyduje, że odchodzi, nie, od jakiejś prawości. I tu trzeba by było popatrzeć w to drugie czytanie, w którym święty Paweł mówi o mądrości, która nas przerasta. Trzeba by stawać wobec mądrości, wobec Boga, który jest ponad nami, żeby nie być sędzią we własnej sprawie, bo wtedy można usprawiedliwić wszystko. I tu potrzebna jest taka refleksja, ciągłe zastanawianie się nad tym, w jakim momencie życia ja jestem, jakim jestem tam w środku człowiekiem. Mówimy o wolnej woli, tu znowu trzeba wrócić do początku. Zakładamy, że ta wolna wola jest, no bo wtedy bierzemy odpowiedzialność za to, co robimy, albo domagamy się konsekwencji. Ale tak naprawdę ta wolna wola nie jest do końca wolna. Wolna wola, czyli nasze rozumienie świata i postanowienie, co będziemy decydowanie o tym, co będziemy robić, jest splątana. Ona jest splątana w naszych emocjach, z naszymi emocjami. Jest wplątana w mózg. No, trzeba pamiętać o tym, że mózg to nie jest to samo, co rozum. Rozum to jest to, w jaki sposób pojmuje rzeczywistość, jak się w niej odnajduje. Natomiast mózg to jest tam w środku ten zbiór komórek, które zrastają się ze sobą w efekcie jakichś przeżyć, doświadczeń, hormonów, emocji, jakichś skłonności genetycznych. I w tym wszystkim, w emocjach, <clears throat> w tych doświadczeniach mam się odnaleźć ja z tym, jakim jestem człowiekiem. I dlatego o tym mówi Pan Jezus w Ewangelii, że to najważniejsze to jest to, co dzieje się w sercu człowieka. To nie jest to, czy ja ukradnę, czy nie, ale jeśli pożądam, jeśli chcę, jeśli jestem wściekły na ludzi, jeśli nienawidzę, zazdroszczę, no to to mnie gdzieś gryzie od środka i to sprawia, że gdzieś tracę jakieś dobro, które jest we mnie. Wczoraj rano podano, że uratowano 5 osób, pięcioosobową rodzinę spod gruzów. No, leżeli od poniedziałku do wczoraj, do soboty. Leżeli pod gruzami i ojciec tej rodziny nie pozwolił się uratować, dopóki wszyscy nie zostaną wyciągnięci spod gruzów. I rzeczywiście, kiedy już na końcu jego uratowano, ci ratownicy skandowali: Bóg jest wielki. Ktoś mógłby zapytać, dlaczego Bóg jest wielki? Bo 5 osób uratowano jeszcze, mam nadzieję, że jeszcze więcej się uratuje, ale dlaczego Bóg jest wielki? Te 26, 7, ta liczba ciągle rośnie. Musiało tysięcy ludzi, 27 tysięcy ludzi musiało zginąć. Dlaczego? Otóż Pan Bóg nie jest odpowiedzialny za trzęsienie ziemi. Ziemia jest planetą, która ma swój jakiś cykl, płyty tektoniczne na siebie nachodzą, pękają, Ziemia się, ta skorupa się trzęsie.
Ale tu chodzi o człowieka, który staje przed Panem Bogiem i wtedy jest zdolny do tego, żeby przekroczyć siebie, żeby poświęcić siebie, żeby poświęcić kawałek swojego życia albo całe swoje życie, dopóki ktoś, kogo kocha, nie zostanie uratowany. I o to tutaj chodzi w tym stawaniu przed Panem Bogiem. To już jest coś, kiedy mogę wydobyć z siebie takie pokłady dobra. My, na szczęście, jesteśmy w takim okienku, że mamy spokój, że nie mamy takich wyzwań. Ale właśnie na tle tych wyzwań, wojny, trzęsienia ziemi, no spróbujmy myśleć o tym, jak ważna jest ta codzienność. To, kiedy jesteście ze sobą, jesteście w swoich rodzinach, w sąsiedztwie, ze swoimi najbliższymi. Jakie to ważne momenty, kiedy możecie kochać, kiedy możecie dawać wsparcie swoim bliskim. To są najważniejsze momenty na świecie. To, że wasze dzieci mogą się od was czegoś nauczyć, że wasi bliscy, wasze rodziny. Być może nie wszystko poszło zgodnie z marzeniami, z nadziejami, ale ciągle jest to życie, w którym możemy być światłem dla innych ludzi. Kiedyś tak do takiego ośrodka trafiła taka dziewczynka, ona była taka zahukana, taka przerażona, zamknięta w sobie. I to była bardzo trudna sytuacja w domu. Był alkohol, była niepełnosprawność i ci rodzice dostali mieszkanie gdzieś daleko od centrum, musieli się tam wyprowadzić, mieszkanie socjalne. I ta dziewczynka nie chciała opuścić ośrodka, nie chciała wyjść, płakała, krzyczała, chwytała się poręczy, drzwi. To było bardzo dramatyczne, to powtarzało się kilka dni. I wtedy pojawiła się babcia. Babcia była alkoholiczką, zniszczoną przez alkohol, ale już trzeźwą. I ta babcia zaczęła zajmować się tą dziewczynką, przyjęła ją do siebie. Zaczęła o nią dbać, kupowała jej fajne rzeczy i po kilku latach z tej dziewczynki wyrosła taka zadziorna, odważna, taka umiejąca się obronić, radosna także, złośliwa trochę dziewczyna. Ale nie o nią chodzi, nie o tę dziewczynę, tylko o tę babcię. Że ona przepiła kawał swojego życia, ale przyszedł taki moment, że to życie okazało się potrzebne, że to życie okazało się piękne, cudne, że mogła się jeszcze nim z kimś podzielić. No i spróbujmy tak o tym myśleć, kiedy czasem nam ciężko, kiedy nie wszystkie plany się udają, że jest taki moment, że możemy zacząć od nowa. Ten moment jest każdego dnia, kiedy wstaje słońce, kiedy otwieramy oczy, <clears throat> kiedy możemy zacząć od nowa tę drogę, która poprzez dzielenie się dobrem z innymi ludźmi, która, tak myślę, zawiedzie nas do tamtego dobra nieskończonego, gdzie na nas czekają. Powodzenia.